No i się stało, ludzie, no co, co by tutaj gadać, no jestem z kilkoma ludźmi na Skype'ie, może się przedstawią, tylko że po,
No hej. Nie lej.
Siema.
po kolei to będzie taki ba... No ale dobra, jest ich tutaj, lubimy się.
I jak smakuje mięso z różowej owcy?
Nie wiem. <laughs> Dobra, słuchajcie, żeby było w miarę krótko i przejrzyście, słuchajcie, póki co BroVar działa u mnie na kompie.
To ja ją zabiję i sprawdzę.
Jest już I P, które macie w opisie, jest to zmaslobrovar kropka one kropka p l. I P troszeczkę inne niż ostatnio, ale to nie szkodzi. Słuchajcie, co to jest za serwer? To właściwie, no można powiedzieć, że to jest osobna gra, do której jest potrzebny Minecraft. Słuchajcie, cele, tutaj nie ma zasad, to sobie możecie kuźwa iść robić co chcecie, czyli po prostu ewidentnie możecie grać survivala. Ale jest pewien haczyk, no wiecie, no są inni gracze. Możecie robić gildie, claimować, podbijać inne gildie, a gdy szu-, będziecie szukać nieco odrobiny spokoju, możecie sobie kupić e, wioskę po prostu za pięćdziesiąt tysięcy Z-coinsów. E, no i, no i po prostu tam troszeczkę spokoju, bo tam jest kuboid. E, jeżeli ktoś z was będzie chciał, będzie sobie mógł kupić gracza premium, e, który dostaje nowe możliwości. Ale słuchajcie, e, to nie jest najważniejsze, mianowicie chcę zrobić, żeby ten serwer, e, był tysiącoslotowy, największy polski serwer. E, mam na oku bardzo dobrą maszynę, tylko słuchajcie, potrzebuję, żeby było w pizdu osób na tym serwie, bo jeżeli, e, będzie sobie grało powiedzmy dwadzieścia osób, e, to ja nie będę na razie inwestował w taką maszynę i na razie sobie dam spokój i popier-, dopiero później to zrobię. Jeżeli ściągniecie wszystkich kumpli, wszystkich, którzy macie gdzieś na Skype'ie, kuźwa, na telefonie, którzy kiedykolwiek grali na browarze i jesteście w stanie ich ściągnąć, żeby oni grali, słuchajcie, ja wiem, że to będzie utrudnione, bo to działa na moim komputerze i ja też nie mogę siedzieć dwadzieścia cztery na siedem na kompie, więc to będzie po prostu kiedy ja będę, więc jeżeli widzicie, że jestem na Skype'ie, jest. I wtedy was bardzo serdecznie zapraszam. No pogracie, zobaczycie, no i szczególnie polećcie znajomym, bo jeżeli tak, to mamy szans-, szansę, kuźwa, znowu, żeby być jednym z najlepszych polskich serwerów, a do tego największym, to jest na bank. Tysiąc slotowych nie widziałem takich serwerów. No nie wiem, wyście gdzieś widzieli, ale tak szczerze, weźcie powiedzcie, bo sam nie wiem.
Wow, szyba.
Nie.
Hmm. No i nic, dobra, no zobaczymy. No to co, no to do, do zobaczenia. No i czekam tutaj na was na tym serwie, no nie?
Kurwa, mój sword.